Dzień dobry, widzowie. Nie chce mi się. Co tam, słonko? Nie chce mi się nic. Chcę tylko siedzieć, nic nie robić. W końcu się doczekać tego urlopu i odpoczywać. Ale dobra, staram się przyjąć to, co jest, to, co mamy i nie walczyć po prostu z niczym. Być po prostu sobą, być sobą w te dni, w które nie chcę się być sobą. I w ogóle jest ciężko. Ale nie do końca. Wczoraj rozwalił mi mój wazon, który stał tutaj na lodówce. To była taka monstera, ale podobna do liany. Jak u liany, tylko że miała dziurawe liście. I wczoraj mi wywrócił wszystko. Ja się popłakałem, nie ukryję tego. Ale moje rośliny są tak drogie dla mnie, że wczoraj jak zobaczyłem tą rozwaloną tą monsterę, to się popłakałem.
Myślałem, że będzie żarł u mnie tą ziemię. Ale nie. Mój grafik snu, słuchajcie, jest tak mocno rozwalony, bo w ogóle mój grafik jest <laughs> rozwalony, szczerze. Wczoraj pojechaliśmy z Artemem, o 12 wyjechaliśmy z domu i wróciliśmy gdzieś godzina 18. I ten cały czas chodziliśmy po sklepach, po zakupach. Mega śmieszne to, że stwierdziliśmy kupić choinkę dzień przed Wigilią i wszędzie te choinki zostały wyprzedane, ale spotkaliśmy mega miłego pana, który był z Ukrainy, który sprzedał nam choinkę 2 metry, 2,10, coś takiego. I powiedział mi, że sprzeda mi za stówkę, więc dziękuję bardzo, ale to jest najładniejsza choinka, którą miałem. Przejechaliśmy, jakieś się zaczęły kłopoty. Po prostu nie wiem, ale wczoraj był mega ciężki dzień. Położyliśmy się spać blisko 3 w nocy. I ja dzisiaj wstałem godzina 12. Czy to mi się podoba? <clears throat> Nie. Dzisiaj mamy generalne sprzątanie. I jutro czekamy na gości. To będzie mniej więcej z 20 osób. <laughs> Nie wiem, nie mam nic przeciwko tego. Nie mam, absolutnie. Będzie wesoło. Ale <laughs> ja pojutrze mam zmianę w pracy. Dobrze, że mam na 14:30. I potem mam urlop. Mam tydzień urlopu. To jest mega długi urlop. Ale no co? Stracę tylko jakieś 2 dni robocze. Stwierdziłem sobie i pomyślałem, well, okej, potrzebuję tego. Więc w ten urlop będę napierdalał swoje rzeczy. Muszę się skupić nad własnymi rzeczami, nad projektowaniem, nad designem i nad wszystkim. I nad sobą. <laughs> <clears throat> Jest słonecznie, ale jest mega zimno, bo teraz to chyba mamy minus 5, minus 6 stopni. W nocy będzie minus 10 i <laughs> się zastanawiam nad tym, czy ja nie umrę w nocy od chłodu. Podejrzewam, że nie, bo nie, bo nie. Kolejna kawa i idę sprzątać, bo ja już nie jestem w stanie rozmawiać, jakby mój mózg nie mózguje. Tegoroczna choinka jest mega ładna. Najładniejsza choinka, którą miałem nawet, zwracając uwagę na to, że nie ma tutaj jakichś tych bąbelków różnych i tak dalej, a tylko są same kokardy, które wiązałem ja. <laughs> Polecam się na wiązanie kokardy różne. I no nie starczyło mi tej taśmy czerwonej, którą miałem, której kupiłem wczoraj. Ale z drugiej strony to mi się mega podoba to, że nie starczyło jakby i ona jest no bardziej choinkowa, słuchajcie, jakby ona jest zupełnie pusta, ale te lampki, najbardziej europejska choinka, którą miałem. <laughs> Przepraszam, tak to określę. Wczoraj w Actionie kupiliśmy takie lampy. Takie o. Mega, mega fajne. I mega tanie. Za jakieś 30 zł kupiliśmy jeszcze. Mają pilot. Takie o, pilocik. I ja mogę se... To jest ewentualnie mój ulubiony tryb. Jeszcze jest taki pierdolnięty. I ten też zadziałał. Jeszcze jest coś takiego. Też jest pierdolnięty. <laughs> Coś takiego. Czego też nie rozumiem. Coś takiego. Też nie rozumiem. Ale jest jeszcze mój ulubiony taki, który tak powoli, powolutku się zmienia kolor. Mega polecam. Naprawdę wydajna rzecz. Polecam. <laughs>
Oh.